łaskawości Twojej mamy. Tobie, może dziękujemy, Ciebie, Bogatych, sławiamy. Za tę wolność i za pokój, Którym cieszyć się możemy, Nazywamy Tobie Boże dziękujemy Ciebie Boga wysłaniamy Za tę wolność i za szanse Które co dzień marnujemy Do śmierci przysięgamy. Tobie Boże dziękujemy, Ciebie Boga wysłaniamy. Za tę wolność wymarzoną, której sprostać nie umie. Opiece po powierza...